Elo, elo, trzy dwa zero, witajcie na kanale Gramy. E, Dzisiaj sobie gramy w Zgadnij, ile znajduje się tych danych rzeczy w tym wielkim słoju.
Hejka!
Pierwszy raz jest z Monią, tutaj jesteśmy. Nie wiem, czy te monety też się tu zbiera?
Tak, pierwszy raz gram w tą grę.
Chyba pewno tak, zobacz. Ale nie wiem, co się później kupię za te monety.
I właśnie, no...
Także, wiesz, o co chodzi, czy nie?
No nie za bardzo.
No, także słuchajcie.
Musicie mi wytłumaczyć, bo ja jestem, że tak powiem, tutaj pierwszy raz. A, chyba że to spada, tak? I muszę...
To spada i my musimy wpisać, ile mniej więcej tam może się tego znajdywać.
Mm. O matko! No to to jest bardzo ciężko.
No, ja cię.
No to dobra, no to, to, no to musimy teraz...
Czekaj.
A, zgadnij ile...
Gdzie się wpisuje? Tu się wpisuje, dobra. Ej, czekaj, byśmy zrobili tak.
Mięty pieprzowej, dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
Nie licz na głos, bo będziemy mieć te same.
No, a ile czasu? czternaście sekund zostało tylko.
No.
Czekaj, bo coś powchodziłem.
Cztery, pięć.
czternaście sekund, cztery razy, nie wiem, dziesięć, yy, yy, trzysta. Szybko, kliknij.
Jejkuś.
Nie, no dobra.
Nie wiem.
Ło, pięćset czternaście.
Ej, ty, u ciebie to jest szybciej yy, wynik podany.
Tak?
No.
A ile wpisałaś?
trzysta.
Ej, co ty spopugowałaś po mnie?
A ty też miałeś trzysta?
<coughs> No, tak samo myślimy.
Czyli nie papugowałam po tobie. Dobra, jeszcze raz, tak?
Dobra, słuchajcie, no, zaczynamy jeszcze raz. E, polecamy tą gierkę, link wam dam poniżej w opisie, jakbyście chcieli sobie pograć w tą gierkę.
Dobra.
A my robimy sobie zawody z Moncią.
Ale to jest pierwszy raz.
Komu się uda najbliżej być, to wygrywa.
Ej, jeszcze raz? Dobra.
Ej, czemu te same? Ale dziwnie, że te same, to będzie trochę oszustwo, ale pewno mniej będzie.
Ale poczekaj. Ale poczekaj, może być inna e, liczba.
No. Ale dziwne, że te same, bo to często są, wiesz, jakieś inne.
Inny wynik.
Ale widać, że jest podobnie w miarę. A ile było przedtem?
cztery, pięćset czternaście?
Ej, to ja wpisuję to samo i się chyba pomyliło, nie? pięćset, pięćset wpiszemy. Dobra, a moja odpowiedź to pięćset?
Twoja pięćset?
Podpowiedzi serwera? Czemu podpowiedzi serwera? Ciekawe, co to jest. To jest na pewno płatne.
pięćset, wezmę, słuchajcie, dwadzieścia.
No i zobaczymy, kto będzie bliżej. Na razie było tak samo, bo ty miałeś trzysta i ja.
Obecnie, no.
O, dobra.
Ile, ile?
I... Ej, bli... Uuu, sześćset czterdzieści jeden. A tak się wydawało, nie?
Ło!
No niestety, nikt z nas nie wygrał.
Nie, ale ja byłam troszkę bliżej, można powiedzieć.
Yy, najbliżej... Ty masz troszkę bliżej. No dobra, to między nami tak jeden, jeden punkt masz, więcej. I walczymy dalej.
Okej.
Zamykamy. I ciekawe, co teraz tutaj przyleci. Jestem ciekaw.
Ja też.
A najgorsze są takie malutkie rzeczy, to wtedy to jest z tego z tysiąc coś może być, nie?
No.
Dobra, <laughs> zgadywać, ale fajną mam ksywkę.
Dobra.
Dobra, czekamy cztery sekundy, już się zaraz pewno zaświeci.
Okej, a co to są w ogóle te za, za monety tam? Ej, ciemno już?
Uuu, co to za Harry Potter? Żelki, Haribo!
Ej, wow!
Ale ciężko będzie. To wszystko jest podobne.
Eee, no. No.
Ale Haribo jest mniejsze od tych...
Ej, ej, ale powiem ci, że ja tak liczę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Yy, tych żołędzi. No nie, no nie, dobra, tutaj stawiam na...
Nie da się.
Nie podglądaj.
Gumowych niedźwiedzi to są. Tak.
No żelki Haribo to są.
Gumowych niedźwiedzi. Dobra, no to ja wpisuję.
siedemnaście sekund.
Jejkuś, czekaj.
Ja myślę, że to będzie tak.
Dobra, nieważne. Ja nie patrzę na ciebie, bo...
No właśnie, nie podglądaj.
Dobra. Ej, nie można!
Co nie można?
Tysiąc.
No właśnie chyba nie można, to jest do tysiąca. To z jednej strony dobrze, nie?
Ale numer.
Ile wpisałeś?
dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery.
Ło! Kiedy my coś zgadniemy, ej?
Ja, ej, ej, wszystko jest w granicach sześćset, nie?
A, a, no właśnie, ej, to ja tak będę robił.
Zauważ. Aż no.
<laughs> Ej, to robimy tak, kto pierwszy będzie tutaj te liście do góry, najbliżej, to wtedy wygrywa. Wiesz, o co chodzi?
Dobra. No, no, no.
Ale ty jesteś? Ja jestem wyżej?
No tak, no bo ja dziewięćset dziewięćdziesiąt.
Aha, bo to w tej rundzie byłem wyżej, dobra. Ale gramy o to, żeby się ktoś z nas pojawił <coughs> na samej górze, sorry.
Na samej górze, tak? Czy pierwszy? A musisz powiedzieć swoim widzom, że jesteś chory, prawda?
No jestem przeziębiony troszkę, tak.
Jesteś przeziębiony.
O, tego będzie dużo. Tak jak i tych żelków miało być dużo, nie?
Wow. Ej, świnka!
Co ty robisz?
To nie ja! To ta świnka.
Ja cię. No i teraz pytanie. A ta podpowiedzi, co to jest podpowiedź serwera?
No, tych kostek trochę jest, słuchajcie.
Ej, tu liczbę, suma liczb.
Obawiam się.
Ja sobie tu zaraz coś ściemnię i będę bliżej.
Suma liczb, pokaż cyfr.
Poczekaj. Po... O, ile tego tam jest? Zakup.
Co ty tam zakupujesz?
A co suma liczb?
Halo?
Suma szesnaście równa się szesnaście.
Ty tam nic nie kombinuj, dobra?
Mhm.
Ja wpisuję, słuchajcie.
Mm.
Ja wpiszę pięćset pięćdziesiąt pięć.
Dobra. Tak myślisz?
Ja tak myślę.
I? siedemset pięćdziesiąt będę pierwszy!
No nie.
Jest!
A ile miałeś? siedemset pięćdziesiąt wpisałeś?
Wygrałem! No, o pięć się pomyliłem.
Ej, to on ci podpowiedział coś.
Nie.
A co, że, co zrobiłeś?
Nic.
Ale kupiłeś coś?
No ale to mi tylko dało, że suma liczb wynosi szesnaście. Równa się szesnaście. <coughs> No właśnie. Też co to możesz kupić? Ile masz pieniążków?
No ciekawe. Ja mam mało, dwieście.
No. No i pięknie, no i ja nie, w ogóle nic nie muszę już kupować. O, i znowu żeleczki. Ile wtedy było?
Haribo.
sześćset coś. Zaraz zobaczymy. I było takie trzy czwarte, nie? Chyba? Swoja?
No.
No to połowa to będzie gdzieś z pięćset? No, może nie.
No.
No ładuj, ładuj, żeby było trzy czwarte jak ostatnio.
E, nie, no to by... To by musiało być naprawdę dużo.
No. Także już teraz możecie zostawić żelkową łapkę w górę. Mama, obróć się, tutaj zdjęcie sobie zrobimy.
O matko, no.
Jakie ładne będzie, do mnie musisz obrócić.
Szybko. U, u, nie mogę, nie mogę.
Ty żyjesz tam? Nie ruszasz się?
Ej, nie mogę nic zrobić, jak to leciało.
Aha, no dobra, no dobra, to się nie ruszaj. A ile jest?
Dobra.
O, dużo jest.
Teraz mogę dopiero.
sześćset coś było. Dobra, ja stawiam na...
Mm.
Mhm. Kurczę, może nie być. A, dobra. siedemset dam.
I teraz pytanie. Ale ogólnie na razie wygrywam, chyba że teraz tobie się uda, to będzie remis.
No nie wiem, ja wstawiłam na sześćset sześćdziesiąt.
I gramy, i gramy dalej.
No chodź, to zdjątko sobie zrobimy.
<coughs> Poczekaj, bo jestem ciekaw.
Ej no!
Ło, ło!
Ej!
To to nikt z nas nie był.
Dużo!
Dobra, czyli nadal prowadzę.
Ale ja sześćset y, chyba będę wyżej niż ty.
Znowu się ruszać nie mogę. A, bo tam kasiurka ten. Kup sobie coś jak chcesz.
Zobacz, ej, jest, ej, ty jesteś pierwszy.
Tu masz podpowiedzi. Tu masz podpowiedzi.
Dobra.
Gdzie jestem? U ciebie chyba jestem pierwszy. Tu nie jestem pierwszy. Ostatni tu jest.
Nie, jesteś czwarty.
A, bo tam jest ten tabela?
No. No gdzie ty jesteś, no?
Idę zobaczyć. No poczekaj, bo idę zobaczyć tą tabelę, bo jestem ciekaw. Jeszcze czwarty nigdy w życiu nie byłem.
No to ja stoję. Ej, lecą lizaki!
Poczekaj, no to niech se lecą. O, lizaki jakie duże są, ej.
Wow, ej.
<coughs> Łe. Tu będzie... Tu będzie niedużo.
Mm, mm.
Tu będzie...
A ja stoję przy tym słoju, jakbym...
No poczekaj.
Mm.
Cezar... O, zdjęcie już nie możemy zrobić. Ej, bo dziewiętnaście sekund. Dobra, zaraz to zrobimy.
Dobra.
Ile lizolów?
Musimy wpisać najpierw.
Czekaj, czekaj. Może to takie podchwytliwe jest, bo lizak też...
Dobra, ja już mam, słuchaj.
Ja też wpisałem. Zobaczymy.
Dobra, idziemy na zdjątko.
Ile wpisałaś?
czterysta czterdzieści wpisałam. A ty?
trzysta osiemdziesiąt.
Dobra.
Ej. Będę? Nie, ktoś był bliżej.
Ej, ty!
No, bliżej ktoś był, dobra.
No.
Idziesz do mnie na zdjęcie?
No, stoję.
Słuchajcie, robimy jeszcze zdjątko dla was na okładeczkę. Tak właśnie robimy zdjątka. Uśmiechnij się tutaj.
A, tutaj jesteś. No już, już.
Uśmiechnij się. O, dobra, trzy, poczekaj, bo...
Czekaj, czekaj. Bo się zacięło.
O, dobra, ale ty nam nic nie leci, poczekaj, może niech nam zacznie spadać coś.
No właśnie.
No teraz się schowałeś za mną.
Ej! No czekaj! No, no jestem, dobra.
No, to nie ruszaj się.
Ja się nie ruszam. Ej, bo ciemno się zrobi.
No teraz się akurat ciemno. O, ale ładnie.
Ale czekaj, fajne! Dobra, no.
Dobra, idziemy. O, co to jest takie małe?
Ale co to leci w ogóle? Chodź zobaczyć szybko.
Yy, pluszaki.
Wow, ale fajne.
Wypchanych zwierząt, okej. Okay. Oj, dużo chyba tego jest. To mi się tak wydaje.
No.
Dobra, czas zgadywać. Lizolów, ale lizole były patyczki. Nie było tak.
Mm.
Dobra, to tu będzie może z pięćset dwadzieścia.
Mi się coś zacięło, proszę ja ciebie, więc ja nic nie wpiszę.
Jak ci się zacięło?
Cały czas, cały czas mi ładują te słodycze.
Tak?
<laughs>
Ło, trzysta było tylko tych zwierzaków.
Co ty gadasz?
Ja pięćset wpisałem. A niektórzy to tu chyba grają dzień i noc i wiedzą. Nie no, w sumie też się raz udało. Na razie jestem... Aha, tu byłem. Czwarty tu byłem, to nieźle.
No to fajnie.
Odblokowało ci się?
Nie.
Jak ci się nie odblokowało?
Nie, zawiesiło się. Może się zaraz odblokuje. A ja będę, ja będę z tobą, ja będę z tobą tam. Ej, co to leci? Samoloty?
No a, a ty widzisz u siebie czy nie?
Nie, u siebie nie widzę nic, bo mi się zawiesiło, słuchajcie.
A, a się zawiesiło. A i to mieli prędzej jak nas nie było, wiesz?
Co? No.
Papierowe samoloty, ale może być trochę. Nie wiem. czterysta.
dwadzieścia.
czterysta dwadzieścia, no.
A ty?
Ja bym obstawiała trzysta osiemdziesiąt.
trzysta osiemdziesiąt, okej. Ale patrz, może skakać?
Tak, mogę?
A zrestartuj się tylko.
Mogę?
Na lewo w ten Robloxa kliknij i nie to level coś tam, tylko restart.
No.
Restart. <coughs> I dwieście sześćdziesiąt sześć. Wiesz? Tutaj patrz. To i to, reset.
No.
Spróbuj. Nie zresetował cię?
Nie. Proszę ja cię.
To poważniejszy problem mamy, słuchajcie.
No, to jest Nikoli, słuchajcie, laptop.
Przegrzał się.
<laughs> Ej, chyba, no, chyba tak.
Dobra, słuchajcie. Tak?
No, chyba się przegrał.
Słuchajcie, robimy ostatnie, to tak zga-, zga-, zgaduj chociaż.
No.
Bo gramy na dużym tele... Co to jest? To jajko czy, czy monety? Ej, o co tu chodzi?
Jajo chyba. Tak wygląda.
Dziwne, nie?
Albo talerze od jajek.
Może.
Co?
No nie wiem, ile tego tu może być. Nie jest za wiele, nie?
No nie.
trzysta. piętnaście. dwanaście. <coughs> Dobra, czekamy ostatnie. I jutro już wracamy do Was z historyjką z szpitala, bo polubiliście tą se-, seryjkę.
Zobaczymy.
Chyba że już w ogóle nie będę mógł mówić, ale to zobaczymy. Jak nie, to też nagramy jakiś odcineczek taki szybszy. I trzy, dwa, jeden. Ile wpisałem? trzysta dwanaście.
dwanaście wpisałeś.
Uuu, to nie, jak ktoś będzie bliżej na pewno.
No.
No, dobra.
O.
Także słuchajcie, dzięki za oglądanie i widzimy się już jutro.
Widzicie? Tak.
No, mam nadzieję, że około szesnastej. Dzisiaj troszeczkę nam zeszło, ale jesteśmy i dajemy odcineczek, żeby było.
Także pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Mnie już nie ma, słuchajcie, znikłam w ogóle.
<laughs> W ogóle cię... No, porwało cię gdzieś.
<laughs> Także pozdrawiamy Was serdecznie.
No, to ja sam się muszę żegnać i cześć i czołem, pa pa!
Pa, pa!